Witam w dogrywce. Tym razem zobaczymy, jak Funia się ładnie nagra po nałożeniu szerokokątnego obiektywu. Ponieważ kilku spośród obserwatorów, którzy obejrzeli poprzedni film, domagało się, żeby było widać coś więcej. No to zobaczmy, czy będzie widać coś więcej. Jak widać po tym, jak podskakuje, Funia ma naprawdę bardzo twarde zawieszenie, co jeszcze jest podkreślane przez zalecane przez producenta wartości ciśnienia w oponach. Konkretnie 2,8 z przodu i 1,8 z tyłu. Ale ma na szczęście również fantastycznie komfortowe fotele, mimo że są to sportowe Recaro. Jak widać zresztą. Jedyną wadą tych foteli jest to, że ich siedzisko nie da się opuścić niżej, co jest zresztą dosyć typowe dla foteli tej marki, sportowych foteli tej marki. Również w moim ukochanym Mustangu jest ten sam problem. Seryjne fotele, notabene bardzo wygodne, mają o przeszło 5 cm niżej siedzisko niż opcjonalne Recaro. Tutaj co prawda Recaro są wyposażeniem seryjnym, ale to, że się siedzi zbyt wysoko, jest bardzo wyczuwalne.
No, myślę, że to już wystarczy. Dziękuję.